Energetyki i kawa to są eliksiry mocy, czy może to są bomby z opóźnionym zapłonem? O tym w dzisiejszym odcinku. Witamy w podcaście Instytutu Efektywności. Z tej strony Sebastian.
Cześć, tu Gosia.
W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiali na temat kofeiny zawartej w kawie, w energetykach, też w innych produktach, w jaki sposób to działa, czy jest rzeczywiście taka zła, jak o niej mówi część ludzi, czy jednak jest taka dobra, jak o nich mówi druga część ludzi. Może zaczniemy w ogóle od tego, czy pijesz kawę, Gosia?
Piję. Uwielbiam.
Ale lubisz smak, czy właśnie cię pobudza, da, daje ci energii? Jak, jak ty do tego podchodzisz?
Nie wiem, czy mnie pobudza, bo ciężko mi jest to ocenić. Na pewno lubię wypić kawę z rana, to jest taki mój rytuał. Bardzo lubię smak kawy, ale myślę, kiedyś zrobiłam sobie też taki, taką próbę, gdzie próbowałam pić kawę bezkofeinową i dla mnie to nie było to samo, więc myślę, że w jakiś sposób mnie to pobudza, nie?
Mhm.
Że gdzieś tam też dlatego ją piję, ale przede wszystkim lubię smak kawy, zdecydowanie.
Mhm. A miałaś tak, że na przykład próbowałaś odstawić kawę w takim sensie, no bo czy wiesz, też już nie mówimy o pewnej formie uzależnienia.
Mhm. Tak, tak, tak. Miałam taki moment, gdzie, chcia- gdzie chciałam odstawić kawę, bo myślałam, że po prostu mi szkodzi odnośnie bardziej zaburzeń przewodu pokarmowego i zrobiłam sobie, nie pamiętam dokładnie ile to było, może z dwa, trzy dni, to myślę, że maksymalnie. No i było tragicznie.
Mhm.
<laughs> Wiadomo, że tutaj uzależnienie jednak zadziałało, więc zdecydowanie jestem uzależniona od kofeiny, szczególnie od kawy. No i, i próbowałam, ale niestety wróciłam. Znaczy niestety, bo kawa ma dużo właściwości prozdrowotnych, ale tutaj bardziej chodziło o przewód pokarmowy.
Mhm. No, a na przykład na przewód pokarmowy twój, tak jak wtedy to odstawiałaś, to pomogło rzeczywiście przez te dwa, trzy dni na przykład tego odpuszczenia picia kawy, czy nie? Czy nie miało to przełożenia za krótki okres może?
Myślę, że za krótki okres i ciężko stwierdzić, bo ja czułam się źle z odstawienia kofeiny, w ogóle tej kawy, więc ja nie wiem, na ile to było powiązane właśnie z, z tym, że nie wiem, mój przewód pokarmowy <laughs> lepiej pracował. Nie, jakby nie czułam różnicy, bo to było też za krótko i, no i zaczęłam się czuć gorzej, bo mnie bolała głowa, cały czas myślałam o tej kawie, także...
Mhm. No a jeżeli na przykład współpracujesz z osobami w gabinecie, to właśnie na przykład zachęcasz do picia kawy, każesz odstawić, czy właśnie od czego to zależy, kiedy lepiej ją odstawić, a kiedy nie, z perspektywy dietetyki i pracy jelit, to co wspominałaś, że u siebie testowałaś.
Mhm. Też to zależy. Jeżeli mamy na pewno problem z przewodem pokarmowym i mamy stany zapalne, na przykład żołądka czy jelit, no to staramy się odstawić tą kawę, bo kawa będzie działała drażniąco na przewód pokarmowy i też pobudzająco. Jeżeli mamy biegunki, to tym bardziej każdy zna ten mechanizm, kiedy rano wstanie, wypije kawę, to chce iść do toalety się wypróżnić i to jest naturalne zupełnie. Tylko że jeżeli ktoś ma problem z biegunkami, do tego stany zapalne, to ta kawa będzie robić więcej szkody niż pożytku na ten moment, więc zależy od sytuacji. Jeżeli ktoś ma zaparcia, nie ma stanów zapalnych, to w porządku, może jak najbardziej kawę pić. Jeżeli nie ma stanów zapalnych, nie ma nietolerancji, na przykład histaminy, no to jak najbardziej ta kawa może być. Także tutaj kwestia bardzo indywidualna organizmu, czy właśnie się mierzymy z problemami, które kawa będzie nasilać. Czy też refluks. Refluks też może być nasilany poprzez kawę, nie? Także
Mhm. A w takim razie jakie są pozytywne te właściwości picia kawy?
no przede wszystkim smak i gdzieś tutaj te psychiczne zalety, bardziej pod tym kątem, tej przyjemności i tak dalej. Druga kwestia, no to jest to pobudzenie. Jeżeli potrzebujemy tego pobudzenia, oczywiście nie mam na myśli, że kawa będzie działać jako pobudzenie, bo jesteśmy już tak zmęczeni, że musimy pić tą kawę, jakby to nie chodzi zupełnie o to. Też kwestia polifenoli i antyoksydantów. Tutaj kawa też zawiera antyoksydanty, które działają też przeciwzapalnie. Też mamy badania, które wskazują, że kawa chroni między innymi przed rakiem jelita grubego. Także tutaj kwestia oczywiście jakości i ilości tak naprawdę, ale kawa, e, wcześniej się mówiło o tym, że kawa jest zła, że działa negatywnie. Dzisiaj mamy więcej badań, które pokazują jednak, że kawa działa prozdrowotnie również w e, tutaj profilaktyce nadciśnienia. Także tutaj kwestia oczywiście e, indywidualna.
Mhm. Mhm.
<laughs>
No bo pytanie w takim razie w ogóle może od tego by trzeba zacząć, co kawa, ale bardziej nie tylko kawa, a kofeina, bo jeszcze też poruszymy potem inne produkty, które ją zawierają.
Mhm.
Co ona w ogóle robi z naszym mózgiem?
Przede wszystkim pobudza, zwiększa wydajność, zwiększa, zwiększa koncentrację i pamięć, także ona może być na tu i teraz bardzo przydatna, na przykład jak idziemy na trening, jako taka przedtreningówka, bądź właśnie jeżeli mamy, nie wiem, jakiś egzamin czy dużo pracy, to faktycznie ta kawa, kofeina może działać tutaj pobudzająco.
Mhm. Ja w ostatnim czasie nagrywałem podcast z akurat, ale do siebie na kanał z innym akurat dietetykiem, do którego z-, za-, zachęcam i zapraszam w razie co do odsłuchania.
Mhm.
Tam też między innymi było o kawie rozmawiane i tam akurat z Ark-, z Arkiem Matrasem rozmawiałem i on tam wspominał o tym, w jaki sposób w ogóle działa kawa na mózg.
Mhm.
W takim sensie, że ona nawet nie tyle, co powoduje, że jesteśmy bardziej pobudzeni, co tak naprawdę w pewien sposób y, opóźnia to zmęczenie y, poprzez to, że no, kawa, on tak obrazowo fajnie to opowiedział, nie jestem pewien, czy jeden do jeden to dobrze przekażę, a mówię, zachęcam w razie co do przejścia do całego odcinka na nietypowym spojrzeniu, to mm, że kawa przy, jakby przysysa się do naszego mózgu, przez co enzyma nie przyczepia się do naszego mózgu, przez co mm, rzeczywiście, a ona jest odpowiedzialna za to, że czujemy się powiedzmy zmęczeni czy tak dalej, tylko że w późniejszym czasie ona rzeczywiście przyczepi, dopóki ta kawa, powiedzmy tak kolokwialnie mówiąc, przy, w tym mózgu jest doczepiona i dlatego to zmęczenie jest opóźnione po prostu w czasie i że to jest ten sposób działania tak naprawdę największy, jeżeli mówimy o kofeinie, kawie, kofeinie, na to, jak działa na nasz mózg.
Mhm. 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 Mhm.
I co ona tak naprawdę powoduje. I teraz jeszcze jedna ważna też, tam pamiętam w rozmowie sugestia, czy to jak się mm, przygotowaliśmy do rozmowy, ale też yy, mówiłaś już o tym w jednym z podcastów naszych tutaj na kanale, że jeżeli wypijemy o za późnej godzinie, to właśnie to, w jaki sposób kawa, kawa działa na nasz mózg, może wpłynąć na to, tak naprawdę w jaki sposób obudzimy się na kolejny dzień, bo na jakość snu może wpłynąć. No i jedno z badań, które przygotowując się tu do podcastu czytałem, było opis tego, że o tak naprawdę czterdzieści parę minut osoby gorzej śpią po tym, jeżeli wypiją za dużą ilość kofeiny w za późnej godzinie, o za późnej godzinie.
Jasne. Mhm. Tak, zdecydowanie będzie to tak działać. Też jak wspominałeś jeszcze o tej adenozynie, to właśnie jest to, że taki lek na zmęczenie, jeżeli chodzi o tą kawę, że zapijamy to zmęczenie ciągle kawą, no to właśnie ta, te adenozyny, one się jakby tłumią, one się gdzieś tam cały czas zwiększają, zwiększają, zwiększają i w końcu to zmęczenie, tak jak powiedziałeś, po tej kawie przyjdzie, do tego często są te zjazdy i czasami jest jeszcze gorzej. Nie? Że na chwilę czujemy takie, że dobra, ta kawa dała, postawiła mnie trochę na nogi, jest lepiej, ale tak naprawdę chwilę później czujemy taki totalny zjazd, nie? Takie mega zmęczenie, dlatego że właśnie ta adenozyna, ona się zwiększa, ona jest stłumiona, wyciszona, ale ona nadal się zwiększa, nie? To jest jedna kwestia i tutaj powiedziałeś o, o tym śnie, że ten sen może być zaburzony. To będzie ze względu na to, że kofeina będzie nam blokować syntezę melatoniny, czyli tego hormonu snu. Też kofeina ma okres półtrwania około osiem godzin, więc jeżeli my wypijemy kawę powiedzmy o godzinie szesnastej, siedemnastej, zależy o której idziemy spać, no to ta melatonina nie wydzieli się już w odpowiednich ilościach i dlatego też to rzutuje na jakość snu przede wszystkim, a jakość snu, która jest słaba, zaburza nam regenerację, przez co czujemy się na drugi dzień zmęczeni na przykład, albo właśnie jakbyśmy w ogóle nie spali. Czujemy, że ta jakość snu na pewno nie była dobra. Oczywiście kwestia też tego, jeżeli to się wydarzy właśnie raz, czyli tak jak ja wspominałam na jakimś podcaście, że zdarzyło mi się wypić ostatnio dosyć mocną kawę, bo to było cappuccino takie dosyć, dosyć mocne, o godzinie dwudziestej trzeciej. I jak poszliśmy spać około tam dwudziestej czwartej, to ja się czułam, jakbym w ogóle nie spała i jeszcze wypiłam masę alkoholu. Czułam się, jakbym była na kacu cały dzień, czułam się tragicznie. No przez to, że po prostu wypiłam tą kawę, bo ja kawy nie piję o tak późnych porach na pewno, nawet o dziewiętnastej już nie piję kawy, czy tam o osiemnastej. Staram się wypić ostatnią kawę o godzinie czternastej, żeby faktycznie ta jakość snu była no dobra.
Mhm. Czyli, bo to chciałem się dopytać, jakbyś miała polecić, to co do tak do czternastej, żeby wypić powiedzmy ostatnią kawę w ciągu dnia. No i pytanie, ile tych kaw w ogóle wypić, że ta dawka kofeiny, no też w zależności wiadomo pewnie od kawy, w sensie espresso, czy ktoś pije, czy ktoś pije cappuccino, jak ty wspominałaś, czy jeszcze inne są te wariacje. No ile takich tych, nie wiem, filiżanek kawy takiej czarnej, by to można przeliczyć, ile jest powiedzmy ok wypić, żeby rzeczywiście nie mieć tych zjazdów, o których wspominałaś, czy no żeby ten sen potem docelowo też był ok?
Mhm. No zaleca się około te cztery filiżanki kawy. Oczywiście też musimy dostosować to indywidualnie, bo dla nas może to być ok, może to być za dużo, może to być za mało. Też żeby z kawą po prostu nie przesadzać, nie? Bo tutaj też kawa nie ma, um, nie ma, jakby to powiedzieć, nie załatwiać za nas zmęczenia, tylko my musimy, zależy w jakim kontekście mówimy o tej kawie, ale jeżeli mówimy o zmęczeniu, no to żebyśmy zadbali o to, o te inne e, sytuacje, czynniki, które na te zmęczenie wpływają, czyli jeżeli my się nie wysypiamy, bo chodzimy za późno spać albo jesteśmy mega przebodźcowani, no to popracujmy z tym, a nie załatwiajmy tego kawą, bo na dłuższą metę zdrowie po prostu nam siądzie. Więc tutaj też musimy ilość kaw dostosować indywidualnie. No i też kwestia tego, jak my się czujemy po kawie, bo kawa też może zwiększać lęki. Na przykład, szczególnie kiedy um, mamy gdzieś tam zaburzenia depresyjne, zaburzenia lękowe, do tego pijemy kawę na czczo, a przez długi czas nie jemy na przykład nic i do tego jeszcze dochodzi na przykład hipoglikemia reaktywna, no to kaw, kawa wpływa na wyrzut glukozy insuliny, więc może tak być, że po prostu będziemy czuć lęki związane z naszymi zaburzeniami lękowymi, które są pobudzone przez na przykład większą ilość kofeiny, ale też na przykład przez to, że mamy, że wystąpiła hipoglikemia reaktywna i no tutaj jest negatywnie, nie? Akurat negatywne działanie kawy, kofeiny.
Mhm. A jeżeli mówimy o piciu energetyków, to z perspektywy dietetycznej, czy ma to dużą różnicę i przełożenie, czy ktoś pije załóżmy jedną kawę, a jednego tam no, jakiegoś energetyka?
Ma bardzo dużą różnicę, um, dlatego że kawa przede wszystkim zawiera też antyoksydanty, a energetyki, to już zależy od składu, mają bardzo dużo cukru przeważnie, no i przeważnie jeszcze dodatki. Także tutaj energetyki są zdecydowanie o wiele gorszej jakości, ale też nie jest tak, że jak wypijemy jednego energetyka, nie mówię, że dziennie, tylko raz kiedyś, czyli raz na kilka <laughs> miesięcy na przykład, no to nic się nam nie stanie tak naprawdę, nie? Bo no nie wiem, zdarzy się, że wypijemy jakiegoś tam energetyka, więc to już kwestia tego, kwestia ilości. Jeżeli mielibyśmy zastąpić to kawą, zamiast kawy, zdecydowanie nie. Nie, będzie działać to negatywnie. No i też tutaj kwestia znowu dodatków. Energetyki czasami działają mocniej, zależy co tam się w nich znajduje. Też dużo osób na przykład nie wie, że ma problemy z sercem. Ja znam osobiście takie przypadki, gdzie energetyki były wypijane w bardzo dużych ilościach, a na przykład kawa była bardzo hejtowana, że kawa jest zła i tak dalej, i tak dalej. Myślę, myślę, że też jest tutaj kwestia świadomości. W każdym razie te energetyki doprowadziły do śmierci u tej osoby, bo ona, ta osoba miała chorobę serca.
nie? O której nie wiedziała.
No ale pytanie, kawa by wtedy też mogła spowodować takie, jakby, jakby kawę, jakby energetyki zastąpiła kawą. To pytanie, czy efekt byłby taki sam, bo czy inaczej, chodzi w tych energetykach o kofeinę, która jest powiedzmy jeden do jeden taka sama, nie? No bo jakbyśmy jak czystą wyciągnęli kofeinę, no to pewnie mówimy o tym samym czynniku, czyli mówimy o kofeinie, czy mówimy o tych właśnie pozostałych dodatkach, które rzeczywiście mogły w taki sposób negatywny zadziałać.
Mhm. Pozostałe dodatki zdecydowanie często gdzieś tam są jeszcze dodawane inne składniki, no i cukier, masa cukru i też możemy poczuć takie większe pobudzenie, zależy też jak pijemy kawę, ale jeżeli dodamy tonę cukru do kofeiny, no to, to pobudzenie będzie większe troszeczkę, nie?
Mhm. No to tak naprawdę, wiesz, ja ze swojej strony to, co mogę powiedzieć, wiesz, też bazując na różnych zadaniach oddechowych, jeżeli tak naprawdę szukamy alternatywy, jeżeli chodzi o takie pobudzenie i tego nam brakuje, to na pewno są fajne takie ćwiczenia oddechowe, w które w bardzo szybki sposób można spowodować to, że rzeczywiście ta energia nam mocno wzrośnie.
Mhm.
Nie mówiąc już o też takich rzeczach jak, nie wiem, skorzystanie, jeżeli mamy możliwość, bo to bardziej jak jesteśmy w domu albo jesteśmy od rana i zamiast porannej kawy yy, na przykład skorzystać z zimnego prysznica i w naturalny spo- sposób tak naprawdę podnieść no, no, poziom tak naprawdę wielu, wielu neuroprzekaźników, przede wszystkim kortyzolu tak naprawdę. I to w duży sposób nas pobudzi, albo takie ćwiczenia oddechowe, które wiele ćwiczeń oddechowych, jeżeli chcemy się uspokoić, wykonujemy przez nos, wykonujemy powoli wydech, a jeżeli chcemy się pobudzić, to w drugą stronę, czyli bierzemy szybkie wdechy i to przez usta i szybkie wydechy. I to tak naprawdę minuta czy dwie minuty takich oddechów, nie wiem, trzydzieści, pięćdziesiąt takich oddechów, jak zrobimy, to poczujemy, że no wzrost energii jest y, bardzo duży. Dobrą też metodą do podniesienia energii w ogóle, jako taką metodą już też w pewien sposób i opisaną i popularną w internecie, jest metoda Wima Hofa.
Mhm.
To tam nie tylko chodzi o szybkie wdechy i wydechy, tylko też wstrzymania oddechu. I to na pewno byłoby dobrą alternatywą. Na pewno dobrze jest właśnie kontrolować to spożycie kawy, jeżeli mówimy o godzinach, o których wspominaliśmy, no i ta ilość, żeby była dopasowana, plus no, energetyki jedynie raz po raz, ale żeby po prostu tak naprawdę z nimi u- uważać. Pytanie, czy ty jeszcze znasz może jakieś inne alternatywy, jeżeli dla kogoś te rzeczy, o których wspomnieliśmy, nie byłyby aż tak, nie wiem, atrakcyjne, a chciałby jeszcze zadbać o swój poziom energii?
Mhm. Mhm. Też możemy tutaj zwrócić uwagę, nie wiem, na maczę, to jest zielona herbata sproszkowana, czy zieloną herbatę ogólnie. Też te na przykład ten poziom energii przy maczy jest taka różnica, że nie będzie takiego spadku energii, nie? Że tutaj jest bardziej to stabilne, więc akurat macza ma takie zalety, natomiast mało osób lubi maczę, Matcha ma też o wiele więcej antyoksydantów, więc tutaj więcej plusów ma matcha na przykład, ale no nie każdy lubi tego smaku akurat, nie? Nawet osoby, które lubią zwykłą zieloną herbatę, nie, nie do końca przepadają, więc to już kwestia walorów smakowych. Też myślę, że adaptogeny mogą być jako takie wsparcie typu różaniec górski czy, czy też żeńszeń. Także tutaj też jak najbardziej adaptogeny. No i yerba ewentualnie, nie? Także, no i przede wszystkim zadbać o aktywność, sen, czyli godziny snu i jakość snu, bo to będzie takim kluczem, żeby energia po prostu była. No i odpoczynek, którego po prostu jest mało, żeby odpoczywać, bo jeżeli będziemy w ciągłym biegu i pracy, no to po prostu będzie to zmęczenie, czy my wypijemy dziesięć kaw dziennie, czy nie.
Mhm. No, to jest myślę taki klucz najważniejszy, taka podstawa, o której trzeba, trzeba zadbać.
Tak.
Super. Też ruszamy właśnie niedługo z publikacją newslettera. W newsletterze jednym z tematów na pewno będzie to, w jaki sposób właśnie efektywnie siebie pobudzić i w zdrowy sposób o siebie zadbać, czyli w pewien sposób takie streszczenie tego odcinka, ale też wiadomo z wypunktowanymi jakimiś badaniami i metodami, które tutaj o, o, omawialiśmy. Więc zachęcamy do zapisu, wejdźcie w link, który znajduje się w opisie odcinka i zapiszcie się, to już niedługo na waszej skrzynce to będzie. Zachęcamy do subskrypcji, lajkowania, no i dajcie też komentarz, czy wy macie może jakieś problemy z tym związane, wyzwania, a może jest jakiś temat inny, który byśmy mieli poruszyć w podcaście, to jesteśmy jak najbardziej otwarci. Dzięki za dzisiaj, cześć.
Dziękujemy.